Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to kolejna wycieczka z marką Imaginary Authors. To jest marka, która ostatnio bardzo, bardzo mi się spodobała i wszystkie jej perfumy tak naprawdę mniej lub bardziej mi się podobają. Dlatego dzisiaj o trzech kolejnych zapachach, które zabiorą nas w podróż do miejsc dziwnych. No bo umówmy się, Imaginary Authors to nie jest zwykła marka, to jest niszowa marka, która do każdego ze swoich perfum ma dołączony opis, historię, która opisuje właśnie dane perfumy. No i dzisiaj trzy opowieści, ale tym razem moje i z mojej perspektywy, jak ja widzę trzy kolejne zapachy tej marki. Zapraszam do oglądania dalej. Zacznijmy od pierwszego zapachu, który jest zapachem w wersji limitowanej. To znaczy, że nie będzie go w ciągłej sprzedaży i zresztą nie ma go już dostępnego na stronie producenta. A tym zapachem na dziś będzie Decisions, Decisions i razem z tym zapachem będziemy zwiedzać sklep z cukierkami. Po pierwszych testach ten zapach bardzo mocno przypominał mi Baraonda od Nasomatto, ale po takich konkretnych, globalnych testach kompletnie zmieniłam zdanie. Początek zapachu szalenie mi się podoba, bo jest bardzo przyjemny, owocowy i delikatnie kadzidlany. Od słodyczy owoców przechodzimy do słodyczy kwiatów i zapach transformuje nam się z owocowego w kwiatowy, ale nadal pozostajemy na nutach słodkich, bo mamy tutaj tuberozę i jaśmin. Tuberoza i jaśmin grają tutaj w otoczeniu kwiatu pomarańczy i słodkiej żywicy labdanum. Gdzieś w tle czasem zapląta nam się też jakiś owoc. Ten fragment perfum to taka guma balonowa na sterydach. Coś mocniejszego, głębszego, bardziej mrocznego, ale jednak z DNA tradycyjnej gumy balonowej. Mam też wrażenie, że wyczułam tutaj coś bardziej kwaśnego i coś bardziej w stylu rodzynek umaczanych w rumie, a ta kwaśna nuta trochę przypomina mi może zielone jabłuszko. Wszystkie te nuty bardzo przypominają mi również te, które znajdziemy wchodząc do sklepu ze słodyczami, ale w którym dominują twarde cukierki. Byłam kiedyś w Muzeum Lizaka w Jaśle i oprócz zwiedzania było też przygotowywanie takiego zawijanego lizaka, A całe muzeum miało też przymuzealny mały kącik, gdzie sprzedawano słodycze. I jeżeli miałabym te perfumy opisać miejscem, to byłoby właśnie to Muzeum Lizaka w Jaśle. W pewnym momencie w tym zapachu zaczynam czuć delikatne zgrzyty. Coś jakby środek do mycia paneli podłogowych. Momentami zaś czuję też jakby kompot z owoców, zwłaszcza taki kompot z połówek jabłek. Po kilku godzinach ten zapach cichnie i dostajemy tuberozę w formie takiej mocno zużytej, przeżutej gumy balonowej. A na sam koniec zapach dogasa drewnem z tuberozą. Ja ten zapach odbieram jako taki bardzo amerykański zapach. Głośny, słodki, taki trochę słoń w składzie porcelany, ale też zabawny, sympatyczny, kompletnie przeładowany nutami i bardzo w swoim wydźwięku cukierkowo-balonowo-gumowy. Jeżeli chodzi o tematy, w których się tutaj poruszamy, to ja bym powiedziała, że jest tutaj coś z Ordu Serai od Naomi Goodsir. Jest tutaj coś trochę z Baraondy od Nasomatto, o której wspominałam na początku, ale jest tutaj też coś, co mocno przypomina gumę balonową i co mi kojarzy się z perfumami Lulu od Cacharela. Początek bardzo mi się spodobał, ale koniec trochę mnie rozczarował. I mimo tego, że generalnie chyba nie skuszę się na te perfumy, zwłaszcza że jest to limitowana edycja, to doceniam całą tę drogę, którą przebywamy od wejścia do sklepu z cukierkami, aż do przerzucia gumy, którą kupiliśmy właśnie w tym sklepiku. Z kolejnym zapachem, czyli A City on Fire, przenosimy się do pożaru miejskiej biblioteki. Początek tych perfum to ognisko, ale ognisko mocno wymieszane z dymem i z wędzonką, trochę taką, jaką mieliśmy do czynienia w Bois d'Ascèse od Naomi Goodsir, wymieszane z benzyną, z zapachem zapałek, takim zapachem dosłownie, jaki czujecie otwierając nową paczkę zapałek, plus z czymś, co ja kojarzę z atramentem. Na tym etapie dym jest gęsty, oleisty, zawiesisty i przypomina mi trochę palące się książki i palący się atrament w tych książkach. Choć przyznam szczerze, nigdy w życiu nie byłam przy pożarze biblioteki. Potem zapach zaczyna się odrobinę uspokajać. Gdzieś odchodzi w dal ta oleistość zapachu. Troszkę znika ta benzyna, którą czuliśmy na początku. Znika nam też zapach zapałek, a zapach zostawia nas z tlącym się starym, wysuszonym drewnem. Tak mogłyby pachnieć dogasające na przykład miejsca do pracy w bibliotekach, czyli stół plus krzesło. I w taki sposób bardzo specyficzny, takie suche, wyprawione drewno mogłoby się palić i taki właśnie zapach pozostawiać. Od tego momentu zapach zaczyna się trochę osładzać i zostawia nas z takim wrażeniem dogasającego drewna, ale zdecydowanie osładzającego się w trakcie, kiedy to ognisko na drewnie dogasa. Jeżeli chodzi o zakończenie, to powiem szczerze, że to zmienia się w zależności od tego, kiedy noszę te perfumy. Czasem jest takie mocno smoliste, osmolone, czasem jest to bardzo delikatne drewno, a innym razem coś pomiędzy. Nie wiem, od czego to zależy, ale to zakończenie na mnie jest bardzo, bardzo zmienne. Nie będę kłamać, że lubię akcenty dymne czy ogniskowe w perfumach. Tak, lubię kadzidła, ale jednak takie motywy ogniskowe to nie jest coś, ku czemu bym się skłaniała i co bym chciała kupować. Ale muszę przyznać, że A City on Fire to jest świetna interpretacja ogniska. Jeżeli lubicie takie klimaty, to te perfumy na pewno się Wam spodobają, bo myślę, że są w czołówce takich ogniskowych perfum dostępnych na rynku. I jeżeli porównam te perfumy na przykład z Bois d'Ascèse, których nie jestem w stanie zdzierżyć, to A City on Fire testowało mi się bardzo sympatycznie. Choć muszę przyznać, że swojej buteleczki raczej nie kupię. Ostatni zapach z tej trójki to mój zdecydowany ulubieniec, bo mowa o perfumach A Cobra and a Canary, czyli perfumach, które przypominają mi wakacje u babci. Wyobraźcie sobie taką sytuację, w której ścinacie świeżą trawę i przewozicie ją do stodoły. W trakcie tej podróży z łąki do stodoły ta ścięta trawa w tempie błyskawicznym zamienia się w siano i do samej stodoły dowozicie już tylko takie bardzo świeże siano z dodatkiem koniczyny. Koniczyna jest tutaj takim bardzo mocno wyczuwalnym dodatkiem I oprócz tego siana bardzo mocno czuję zapach koniczyny. Jeżeli porównamy ten zapach do perfum Snowy Owl, czyli perfum, o których opowiadałam tutaj, to tam zgrzytała mi jedna nuta i tą nutą był kokos, bo ja ten kokos czułam i nie pasował mi kompletnie do całej tej opowieści, która toczyła się w perfumach Sowy Śnieżnej. Natomiast tutaj ten akord, który jestem w 100% przekonana, że nie jest koniczyną, dla mnie pachnie tak koniczynowo, że świetnie wpasowuje się w ten klimat tych perfum i to jest właśnie coś, czego mi brakowało w Sowie Śnieżnej od Zoologista. Kiedy już mamy siano w stodole i wchodzimy do tej stodoły, to uderzają nas nowe zapachy. Uderza nas zapach skóry, być może z siodeł końskich, uderza nas zapach wysuszonego drewna, na przykład od drabin, które stoją w kącie, albo od grabi, które stoją zaraz obok tych drabin. Czujemy też odrobinę kurzu, który unosi się w powietrzu i który nawet widzimy przez promienie słońca, które wpadają przez otwarte drzwi, czy raczej, jak się u nas mówiło, wrota do samej stodoły. Te perfumy dają przepiękny obraz takiej stodoły na wsi, bo wszystkie te składowe tych perfum, czyli to siano z koniczyną, wyprawione skóry i suche drewno skąpane w kurzu, daje wspaniały, jednolity obraz, konkretny, który możemy znać ze swojego dzieciństwa, albo może jeżeli mieszkacie na wsi, to dalej bylibyście sobie w stanie wyobrazić ten obraz, wąchając te perfumy. Z wszystkich tych perfum, o których dzisiaj wspominałam, te podobały mi się zdecydowanie najbardziej i rozważam swoją własną buteleczkę, choć zastanawiam się, czy są to perfumy dla mnie noszalne. Są to perfumy jak najbardziej dla mnie bardzo nostalgiczne i bardzo mi się podoba obraz, który w mojej głowie wywołują, kiedy je noszę, ale zastanawiam się, czy będę je często nosić i czy będę je nosić na tyle często, że opłaca mi się kupować całą buteleczkę. To jest jeszcze temat, nad którym muszę dłużej pomyśleć. I to już wszystko na dziś. Dziękuję, że pofrunęliście razem ze mną na te trzy jakże różne wycieczki z perfumami Imaginary Authors. Muszę przyznać, że to jest taka marka, która mocno mnie uwiodła całą wizją perfumeryjną, począwszy od samych zapachów, a skończywszy na całej otoczce marketingowej. I na pewno jeszcze na moim kanale będę testować inne propozycje marki Imaginary Authors. Na razie się z Wami żegnam, dziękuję za obejrzenie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!